Powinny być łzy Innosa. Eliksir czegoś, siedmiu wichrów, ciężki martański armet. Teraz zwoje, czego zwój? Nagłej śmierci. Receptura nagłej śmierci. Okej. <laughs> Nie chcę jej używać, ale hełm. 80 do pancerza. Dobra, wygrałeś. Lord Hełmofon wersja druga po prostu. Co my tu mamy? Kosa. Martański szturmak mądrości. To mi nie jest potrzebne, ale co my tu mamy jeszcze? Krew Beliara i nektar zdobywcy. Dobra. Sprawdźmy. Nie tutaj, nie tutaj. Alchemia. Krew Beliara. Nagła śmierć. Nagła śmierć. Co to robi? Aha, takie coś. Nektar zdobywcy. Uuu, powiało grozą. Z minus 100 do pancerza. Super. A, fajny zdobywca, który nie ma pancerza. Dobra. Teraz tu jeszcze powinny być jakieś skrzynie z łzami Innosa. Siema laska, może ty je masz. Daj mi łzy Innosa. Chciałbym zobaczyć. O, widzisz.
Chciałbym zobaczyć twoje towary.
Dokładnie, te okrągłe towary. <laughs> Nie masz gniewu znaczy łez Innosa, prawda? Eliksir siedmiu wichrów. Po wypiciu eliksiru pierdzisz dalej niż widzisz. To mogę sprzedać, to mogę sprzedać, to mogę sprzedać. Okej. To też sprzedamy. Ogólnie tutaj prawie wszystko mogę sprzedać. Okej, sprzedajemy, sprzedajemy. Sruty tuty, to jest mało ważne. To też jest mało ważne. Wyposażenie. Właśnie, i tu jest ten problem. Przydałoby się czasem spojrzeć. Właśnie, idę zobaczyć, co my tu mamy. Wyposażenie. 8 do walki wręcz. Zobaczmy to. To jest 50 zdrowia. Nawet fajne. Okej.
To jest lepsze. Karszańskie karwasze. Karwasze arkanisty z dupy. Karwasze czegoś tam też z dupy. Tarcza zamarzniętych łez. Ojoj, bo się popłaczę. O, z dupy, z dupy, z dupy. 7 do umiejętności walki wręcz. No ogólnie tutaj nic nie ma takiego fajnego, co by mogło mnie zmusić do tego, żeby to zostawić. Laska, ej, nie odchodź. Pokaż towary.
Chciałbym.
Jasne, że tak. W takim razie mogę wszystko bez wahania sprzedać. Kliku, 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 kliku. Jakby ktoś mi teraz powiedział, że mam tu coś, co by mi się przydało później, to się wkurzę. <laughs> Ale no cóż, koniec. Aha, ty miałaś mikstury leczenia. Ja cię lubię. Mikstury leczenia. Ej, czemu potężna mikstura kosztuje 1500? Laska, nie przesadzaj. To jest za drogo, nie stać mnie. Może ugadamy to jakoś, zrobię coś, a ty mi to opuścisz sceny. Tak przynajmniej za 1000. <laughs> Nie, no to szkoda. Dobra, to sprzedamy, to sprzedamy. Dobra, broń biała, nie. Jednorazowe, dobra. Muszę sobie potionku kupić. Nie wiem ile. 10? Za 15, no dobra, 24 tysiące mi zostaną. Okej, kupiliśmy potionki, jesteśmy szczęśliwi. Muszę pogadać z tym bambusem. Łysy bambus.
Patrzcie no, mój przyjaciel! I to w jednym kawałku!
Dokładnie, twój przyjaciel. Siema. Przysyła mnie Diego.
Widzę, że nie ucierpiałeś tak bardzo.
Co tam, Łysolu?
Przysyła mnie Diego.
Diego, spotkanie się udało?
Milten jeszcze się nie pojawił. Jak wygląda sytuacja u was?
Znaleźliśmy aż trzy sposoby, żeby dostać się do fortecy.
Mhm.
Roter, Gilvi i Daranis ciągle spierają się, który z nich jest najlepszy.
Aha.
Może ciebie posłuchają.
Roter, Gilvi i Daranis? Co oni tu robią?
Super.
Najlepiej będzie, jak sam ich zapytasz, przyjacielu.
Pewnie musimy im powiedzieć, który ze sposobów jest najlepszy. Najlepszym sposobem do dostania się do twierdzy jest brama frontowa. Czy frontalna, czy nie wiem, jak to się mówi. Coś z frontem. Tylko nie z frontem atmosferycznym. I burza nie jest fajna. Siema, stary.
W czym mogę ci pomóc? Kogóż ja tu widzę?
No siema.
Witaj.
Nie pamiętam cię kompletnie, więc...
Daranis, jak dobrze cię spotkać.
Dokładnie. Daranis, jak dobrze cię spotkać. Nie pamiętam cię.
Zmężniałeś? Pomożesz wyzwolić moje miasto?
Spoko, lokol i spontan.
Pochodzisz z Torniary?
Nie wiedziałeś? Prowadziłem sklep magiczny w dzielnicy portowej.
Mhm.
Skoro jesteś stąd, pewnie słyszałeś o niejakiej Dace.
Daka.
Daka? To dworska arystokratka. Krążą plotki.
Krążą plotki, że lubi placki.
Jakie plotki?
Ale to typowe brednie. Niektórzy sądzą, że to kochanica króla, inni, że córka, której istnienie trzyma się w tajemnicy.
Uuu, fajnie.
Mówi się nawet, że w przebraniu odwiedza prostych ludzi z nieczystymi zamiarami.
Uuu, prostych ludzi z nieczystymi zamiarami to może mnie odwiedzić czasami.
Lester twierdzi, że znasz drogę do fortecy.
Pracuję nad tym, to fakt.
W czym problem?
Ten krąg teleportacyjny ma swój odpowiednik w fortecy, ale skoro nas tam nie było...
Aha.
Nie możemy się tam przenieść.
No to mamy problem.
Po co marnujesz na to czas?
Ponieważ ten, kto posiada runę rozkazu, może uaktywnić kamienny krąg z pewnej odległości.
Mhm.
Stworzyłem golema i posłałem go do swojego sklepu po starą runę Miltena, ale zaczynam się martwić.
O golema?
Ojoj.
Powinien już dawno wrócić. Może został uszkodzony.
Dlaczego twój pomysł jest lepszy od pomysłów Rotera czy Gilvi?
Dokładnie.
Bo w przeciwieństwie do innych, ja gwarantuję, że dostaniesz się do fortecy.
Dlaczego jest lepszy? Oj tam.
Mhm.
Sprytnemu magowi poszukiwania golema nie powinny sprawić trudności.
Wybijając przeciwników jest to samo.
W dzielnicy portowej łatwo jest uniknąć pocisków i równie łatwo oszukać atakujących wręcz. Sam bym to zrobił, ale ostatnie zaklęcie bojowe rzuciłem jakieś 10 lat temu.
No, teraz jesteś na emeryturze. Dobra, na chwilę obecną nie jestem magiem, więc ci nie pomogę. Znaczy, pomógłbym ci, ale nie. <laughs> To jest zbyt proste. Teraz posłuchamy ciebie.
Przeklęci nie umarli, zajęli śródmieście.
No co tam, laska?
No, no, kogóż my tu mamy?
Tak to ja.
A to niespodzianka.
Gilvi! Ale niespodzianka! Jak się tu dostałaś?
Ciebie akurat pamiętam.
Ale ten świat mały, prawda?
Dokładnie.
Przypłynęłam tu łodzią z tuszu, razem z Zairą.
Z tuszu? Okej, to cię nie pamiętam jednak.
Zira też jest w mieście?
<laughs>
Gdzie?
Rozstałyśmy się w porcie. Miała coś do załatwienia, ale nie mam pojęcia, gdzie teraz jest.
Ojej.
Miałaś łódź w tuszu?
Zaira miała.
Aha, no spoko.
A tak właściwie to skąd znasz Zirę?
Z rozdartej dziewicy. To tam się poznałyśmy.
No spoko.
Co Zira robi w Torniarze?
Nie mam pojęcia. Wiesz, jaka jest.
Pływa sobie gdzie chce.
A ciebie co sprowadza do Torniary?
Kraglan kazał mi szukać członków naszej gildii po drugiej stronie pola bitwy.
No właśnie.
Ale jeszcze nie zaczęłam.
Aha!
Nie mogę się wydostać z miasta.
Dobra, już wiem, kim ty jesteś.
Za wszelką cenę muszę dotrzeć do fortecy. Lester twierdzi, że wiesz, jak to zrobić.
Zgadza się. Natknęłam się na mężczyznę o imieniu Snaf. Jest królewskim kucharzem.
Snaf.
Pilnie musi się dostać na zamek, ale jego dom otoczyli nieumarli. Jeśli oczyścisz drogę do fortecy i bezpiecznie go tam doprowadzisz, będzie mógł za ciebie zaręczyć.
Ojoj.
A wtedy straże powinny cię wpuścić.
Mhm, no dobra. A ty co mi powiesz?
Witam i na zdrowie!
Miód smakuje?
Jak brzmi to przysłowie? Komu źle się żyje, to niech miód pije.
Fajne przysłowie. Tak.
Tak, dostarczyłem Ingorowi miód.
Wspaniale, druhu! <laughs> Cudownie!
Wiem.
Pierońsko mi się pić chce.
A ty nadal masz problemy z zębami.
Za dużo lepiej nie pij. Mogę cię potrzebować.
Nie martw się, druhu, jeszcze nie przyrządzono takiego miodu, który by zmógł starego Rotera.
No i tam.
Roter, co u ciebie?
Spirytusu ci poleję i zobaczymy, czy dasz radę.
Mówisz o rejsie statkiem? Przez cały czas żygałem. Ale na stałym lądzie zawsze jestem gotowy na porządną bitkę z zombiakami.
Okej. Lester uważa, że znasz drogę na zamek, to prawda.
Lester uważa, że znasz drogę na zamek.
Przyjrzałem się uważnie mapom Starego Miasta.
Ciekawe gdzie.
Daranis dostał je od Diega do zbadania, ale sądzi, że jego własny plan jest dużo lepszy. Ale ja coś na tych mapach znalazłem.
Mhm. Co znalazłeś?
Co znalazłeś na mapach?
W zamieszkałej części dzielnicy targowej znajduje się stara uliczka prowadząca wzdłuż fortecy i południowego krańca ścieku. Sam się w żyć kopnę, jeśli nie doprowadzi nas do fortecy.
Gdzie jest haczyk?
Będzie trzeba sobie poradzić z tymi przeklętymi truposzami, ale to chyba żaden problem, co? Tylko dmuchniesz i się przewrócą.
Jak się tak jedzie wódą, to na pewno.
Dobra, jeśli masz się sam kopnąć w tyłek,
Ta dzielnica świetnie nadaje się do walki w zwarciu. Jak się przyjrzysz mapie, zauważysz, że pełno tu zaułków i wąskich uliczek.
to wtedy mogę tamtędy iść.
Nie musisz się przejmować tchórzliwymi łucznikami czy magami. Wyskakujesz za rogu i up, powalasz ich jednym ciosem.
<laughs> Okej, przekonałeś mnie.
Wybierasz się ze mną?
No jasne, że nie.
Mam inne obowiązki, druhu, ważne obowiązki.
No tak, musisz pić piwo i resztę główien. No właśnie, na przykład jakie?
Na przykład jakie?
Chodzi o to, że Diego schował w swoim domu wspaniałe trunki. Nordmarską starkę, kaktusówkę, nawet wino z winogron Archolos.
Mhm.
Bardzo drogie fanty.
I Diego poprosił cię, żebyś popilnował jego piwniczki.
Diego powiedział, że na wszystko powinienem mieć tu oko. Więc to chyba jasne, nie?
Mhm. Czyli cykasz dupę i będę musiał iść sam.
Jasne. Sprawdzę tę uliczkę.
Ale mi to akurat pasuje.
Tak też zrób. I weź ten klucz.
Tak.
Klucz? Do czego? Wygląda staro.
Podrzucił mi go handlarz z targowiska, gdy wypytywałem o tajemne przejście. Powinien pasować do zamka.
Okej.
Na pewno warto spróbować.
Okej, przekonałeś mnie.
Dobrze, daj mi klucz, a ja sprawdzę, czy pasuje.
Jasne, daj im do wiwatu.
No spoko. Dobra, czyli w skrócie idziemy drogą wojownika. O, nie, smażona łódka skóry to jest dobra rzecz. Dla każdego wojownika. O, siema stary. Ej. No. Ser. Zawsze marzyłem o serze. Siema stary, wyłaź. Wyłaź stamtąd, wyłaź i ciul. Ej, biedny mag. Panie magu, nie uciekaj. No. I pan mag zginął. Pan mag nam nic nie dał. Pan mag jest niedobry. Dobra, tak więc... Aha, czyli mam... Co to jest? Sposób Daranisa, sposób jakiejś tam laski i inne sposoby. Ale ja wybrałem sposób przejścia przez kolesi. No dajesz, chodź tu zombiak. Ten sposób jest najlepszy chyba. <laughs> Siema magu.